Aż tak daleko nie, mimo że film zaczyna się od czasów przedwojennych. W każdym razie chodziło o pokazanie tej ogromnej, ogromnej różnicy pomiędzy Raciborzem przedwojennym właśnie w tamtych rejonach, a tym, co się zaczęło z Placem Mostowym i ulicą Odrzańską dziać po wojnie. I te wszystkie zmiany urbanistyczne doprowadziły do tego, że powstał pusty plac, na którym można już było postawić pomnik. Także jest to opowieść nie tylko o pomniku, jest to opowieść o mieście i jest to również opowieść o ludziach. Ludziach, którzy w pewnym etapie swojego życia, ich życie zostało w jakiś tam sposób związane właśnie z Matką Polką, a pomysł tego filmu, bo ja wcześniej nie planowałem filmu o Matce Polce, to nie był taki projekt od serca. Projektem od serca wcześniej był mój film o historii kanału Psinka. Tym się interesowałem, pasjonowałem od lat. Natomiast Matka Polka przyszła do mnie przypadkiem i stało się to dzięki panu Karolowi Magierze, który przyszedłem kiedyś do niego, bo szukałem zdjęć archiwalnych, które chciałbym wykorzystać w filmie o kanale Psinka. No, a w zamian za to pan Karol pokazał mi album. Album, gdzie były fotografie z momentów, kiedy pomnik przywieziono do Raciborza i go osadzano. Fotografie z dnia odsłonięcia 14 lipca 1973 roku i również całe mnóstwo wycinków prasowych, które pan Karol przez lata zbierał. To były wycinki z Trybuny Opolskiej przeważnie, z tamtych czasów, ale również późniejsze. Wydania, wycinki z Nowin Raciborskich sprzed kilku lat. I pomyślałem sobie, że no nie mogę obok takiego zbioru informacji przejść obojętnie, tym bardziej, że jeszcze chyba nie było żadnego zwartego dzieła, nie było żadnej książki o historii pomnika Matki Polki. Były krótsze lub dłuższe artykuły prasowe, ale jeszcze nikt tego nie opisał od początku do końca. No i mając w ręku taki materiał i człowieka, który, bo pan Karol był skarbnikiem Obywatelskiego Komitetu Budowy Pomnika Matki Polki, więc miał informację z pierwszej ręki, no to stwierdziłem, że muszę to opisać, bo nie można przegapić takiego potencjału, to jest świetny materiał na film. Na początku miał to być skromny, taki 20-minutowy, gdzie pan Karol byłby jedynym bohaterem. No ale później zacząłem wokół tego tematu chodzić i nagle ten temat zaczął obrastać innymi faktami, innymi okolicznościami i właśnie rozszerzyłem to właśnie o historię powojenną Placu Mostowego i ulicy Odrzańskiej. W filmie wystąpiło łącznie 15 osób. Każdy z nich opowiedział jakby tą swoją cząstkę historii pomnika Matki Polki i te wszystkie opowieści zebrane w jedną całość stworzyły właśnie dzieło, które jest w miarę oczywiście możliwości dwugodzinnego filmu, jest myślę, że kompletnym przedstawieniem Historii pomnika. Oczywiście, gdyby to był materiał na książkę, to tej treści byłoby znacznie, znacznie więcej. A film, do którego chciałbym włożyć wszystko, trwałby kilkanaście godzin. Trzeba było się zmieścić w 2 godzinach, co i tak jest bardzo, bardzo długim czasem projekcji. Historia Matki Polki jest pokazana ze strony urbanistycznej, społecznej, historycznej, symbolicznej, nawet religijnej, co też w filmie będzie bardzo wyraźnie opowiedziane, ponieważ, jak już mówiłem, każdy z bohaterów mojego filmu jakby zagospodarowywał swój odcinek opowieści o Matce Polce. Dobrze, no to tyle tytułem wstępu. Zapraszam na projekcję.
Jezusa na opuszczonej ręce, bez wzniesienia rąk ma w sobie taki element, powiedzielibyśmy, triumfu, prawda, jakiegoś takiej dumy, poczucia siły. Natomiast właśnie te matki Polki, Ślązaczki, one były osobami bardzo pokornymi, prawda? One na modlitwie, na klęczkach prosiły Boga i Matkę Najświętszą o pomoc, o łaski, a nie w dumie.
Dziękujemy bardzo za kolejny film. Popatrzcie Państwo, jak można spojrzeć na jeden pomnik, który czasami budzi różne skojarzenia, niezależnie od tego, jaką mamy wiedzę, prawda, jakie mamy po prostu poglądy, to jednak pomnik ten w Raciborzu wpisuje się przepięknie w krajobraz tego miasta i rzeczywiście skupia uwagę, to o czym jeden tutaj z ostatnich po prostu prelegentów, czy tam opowiadających, na co wskazywał. Rzeczywiście ten pomnik architektonicznie, słuchajcie Państwo, jest takim, no, takim elementem ciekawym. Może warto byłoby, może to pod adresem naszym towarzystwa, może w ogóle mieszkańców, żeby ten pomnik żył inaczej niż tylko uroczystościami państwowymi. To tak było pięknie podpowiedziane, prawda? I być może, że sobie coś tam wymyślimy znowu, żeby ten pomnik ożył i pozostał czymś takim, co stanowi taką więź dla nas, dla wszystkich mieszkańców Raciborza, niezależnie czy tych, którzy tutaj są autochtonami, którzy tutaj zamieszkują to z dziada pradziada, czy tymi, którzy tam przybyli, prawda, z różnych innych terenów Polski. Polka Matka. Matka. To jest takie coś bardzo bliskiego nam wszystkim i coś, co nas może po prostu pięknie łączyć. Panu Adrianowi serdecznie dziękuję. Dzisiaj taki gorący, upalny dzień, a pan Adrian jednak, tak jak zwykle, no po prostu stanął na wysokości zadania. Dziękuję ślicznie. Róża nie zwiędła. <laughs> Natomiast nie wiem, czy pan posiada ten.
Nie.
No to ja z przyjemnością podaruję, jak zwykle naszym po prostu prelegentom, naszym gościom mogę podarować coś, co jest książką lub czymś, czym TMZR jeszcze gdzieś tam po prostu, co posiada w swoich zasobach. Proszę, myślę, że zainteresuje postać spojrzenie się na, Eichendorffa może być też ciekawe. Dobrze, już powiem. Jeszcze tutaj pan Jan mi przypomina, słuchajcie, że do nabycia są, kto jeszcze nie nabył, taśmy z filmem Matka Polka.
Ty, fotoreporter.
Można u pana Jana dzisiaj kupić. A jest to wspaniały prezent, słuchajcie, dla tych, którzy przyjeżdżają również z zachodu, którzy jakoś szukają wiedzy o naszym mieście, nie tylko tej książkowej, to te filmy pana Adriana też się cieszą, muszę panu przypomnieć, panie Adrianie, takim wzięciem.
Jasiu. Jasiu.
Więc w rodzinie spróbujcie też propagować i takie spojrzenie na historię, takie szerokie, zobaczcie państwo, bo tu było wszystko i te elementy ikonografii powstawania pomnika i te dylematy, czy to był, jakie podteksty ideologiczne, czy były, czy nie były, jeśli były, to jakie, czy ta opozycja typu święta kolumna maryjna i to coś świeckiego. To przepięknie pan przemyślał ten film i myślę, że to jest takie inne spojrzenie na pomnik i na jego funkcję w mieście. Dziękuję ślicznie, panie Adrianie, raz jeszcze i prosimy o następny film.
Następne filmy już się robią.
No, myślałam właśnie.
Jeszcze nie.
Nie? No.
Jeszcze nie. Jeszcze za wcześnie, bo to dopiero początek.
Tej pasji tak wiele. Słuchajcie, my się nie będziemy kłócić, czy te ręce tak, czy tak, one mają. One na pewno to był pomnik, który powstał w okresie, no jednak tego budowania socjalizmu, więc tam nie mogło być tych elementów religijnych. No powiedzmy sobie szczerze, nie mogło być.
Dobrze, że powstał, bo teraz by nie powstał.
O właśnie. A przynajmniej mamy piękny pomnik, słuchajcie.
No i
Ładnie pomalowany i mówiący wiele dobrego o Raciborzu.
A to serce to ja robiłam.
I być może rzeczywiście możemy się spytać co do symboliki naszej wieży więziennej, prawda, która ma różne skojarzenia, próbowano, ale my tego nie zmienimy, ale jest, prawda?
Korale robiłam ja na szydełku i takie plątu.
Ale jest z naszym miastem związana. Także, ale myślę, że ten pomnik jest na tyle piękny i będziemy próbować go ożywiać. Jak ktoś będzie miał jakiś kolejny pomysł,
Taka duma Raciborza, nie?
Mariolko.
Taka duma Raciborza.
Taka
Po prostu to jest piękne, że to
Tak. Panie Adrianie, proszę Państwa, jeśli chcecie coś...
Panie, bo wiecie co? Ja muszę go obcałować. Mocno go obcałować.
Tak.
Ale my jesteśmy dumni, panie Adrianie, że pan tutaj umie ten Racibórz pokazać.
Znaczy to jest...
Że pana mamy.
Że mamy, o, najprościej, że mamy.
O, może ja będę udzielała tak trochę głosu, żeby... Mariolko, proszę bardzo.
Bo generalnie to szukamy tak, na przykład to się wydarzyło ostatnio przy wyborze patrona szkoły. Szukamy patronów daleko, daleko. Tu są ludzie, tu są ciekawe rzeczy. Właśnie to jest niesamowite, że pan Adrian znalazł to tu. My powinniśmy szukać właśnie w naszych okolicach, w naszą historię.
Elementów i one się dziś może rzeczywiście z punktu widzenia nawet plastycznego się gubiły, prawda? Im więcej tych elementów, tym jest trudniejszy czasami odbiór tego typu monumentalnego pomnika.
No a tak jak pani Filipczyk mówiła, władza chciała, żeby przekaz i odbiór był bardzo prosty.
To jeszcze raz ja. W takim razie tutaj pan Adrian wydobył to róbmy te takie jakieś statuetki.
No właśnie, dlaczego ja będąc w Raciborzu ja nie mogę sobie kupić takiej
Dlaczego to gdzieś nie można kupić? Nie można.
To jest prawda.
Matki Polki, nie mogę sobie kupić takiej kolumny maryjnej,
No.
Nie.
takiego arkibożka. Nie ma.
Nie ma.
Jadę do Krakowa i mogę kupić takiego smoka wawelskiego.
Tak,
A tutaj nie ma takiej Matki Polki.
Wiecie co, dotknęliście Państwo ważnego, takiego fajnego problemu.
Wieża Eiffla. Mam dwie takie, no.
To ja myślę, że trzeba po prostu z tym, no nie wiem, no jak się spotykamy, czy z panem starostą, czy z panem prezydentem, czy z miejscową tutaj tą elitą polityczną, jak ja to nazywam, przyjmował, inaczej to przyjmowali, to nic nie szkodzi, ale...
Znaczy to jest bardzo interesujące, że to tak z różnych punktów widzenia, z przestrzeni takiej właśnie.